Dzień dobry, cześć, siema, elo. Witam, ahoj, serwus. Czołem, piona, strzałeczka, kopelat. Szczęść Boże, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W dzisiejszym odcinku zjemy sobie o czarnego hot doga z Żabki. I on tam jest z jakąś wieprzowiną i z jeleniem, jak pani mówiła. No to jestem naprawdę ciekawy, jak wygląda. Ogólnie słyszałem, że w środku wygląda zawsze na surowego, ale taki nie jest. Ale nie ma co przedłużać. Zobaczymy, czy warto. No muszę jest przyznać, że jestem zaskoczony, bo parówka nie wygląda, jakby była zrobiona z tłuszczu. Mhm. No, powiem wam na początku, że się obawiałem dosyć mocno, że jestem tolerancyjny jak mogę, ale to będzie niedobre. Ale jednak nie. Powiem wam, o, teraz jem i się zastanawiam, że w sumie to smakuje jak kiełbaska z grilla, dosłownie. To ma więcej z kiełbaską wspólnego niż te kiełbaski z Orlena, co oni mówią, że to są kiełbaski. I ja tutaj nie żartuję, bo tak jest. No sami sobie możecie zobaczyć. Nawet wygląda jak kiełbaska, no i nawet ma taką strukturę kiełbasianą. Moim zdaniem bardzo warto. Jak widzicie, czasami czarne jest lepsze od zwykłego, no nie? I yy, wypróbujcie, jak macie w okolicy, bo naprawdę się opłaca. No.
No. Cała parówka zjedzona, a nie to, co kiedyś zrobiłem z tą wegańską, pamiętacie pewnie starsi widzowie, że poleciała do śmieci i tyle z tego było. Tej nie, nie zalecam wyrzucać do śmieci, bo jest zdecydowanie lepsza. No. I to wszystko, co chciałem powiedzieć. Możecie dawać łapki w dół. Mm. Zapraszam na mojego Discorda. Dalej nagrywam kamerką. Wzoruję się na swoim ulubionym twórcy i polecam jeść te czarne hot dogi, bo są naprawdę całkiem zacne. Wypróbujcie je, gdy tylko będziecie mogli, i do widzenia.